Siemano, właśnie przeniosłem sobie młode od tych dwóch samiczek. Bałagan, więc jutro będziemy sprzątać. Ogólnie stąd dwóch samic i samca nie ma. No to przyszły te dwa samce z klatki z garażu. Tutaj tak młode wyglądają. Też je gdzieś za tydzień odsadzimy. Akurat w trakcie karmienia, więc tutaj mógłbym coś. Kapustę mam dla nich. Właśnie tu stan klatki na obecną chwilę. Jedna część jest, druga jeszcze drzwi. Więc trzeba przemieścić. Siatkę już zakupiłem sobie. Bo brakło desek, więc trzeba desek dokupić jeszcze. Jutro podjadę najprawdopodobniej i dokupimy. Właśnie jeszcze tutaj z tych trzech jeden odpadł, zostały dwa. Samiec i samiczka. Tutaj są w sumie dwa samce nadal. Przejdziemy do tych na dworze. O. dziesięć sztuk, sześć samic, cztery samce. Muszę nasypać karmień, paszy, nalać wody. A samiczki stąd trafiły tutaj. Bo potrzebowałem tamtą klatkę na koty. Trzeba było zdjąć z góry, a były takie w wątpliwej kondycji. No i te siedzą sobie tutaj, mają dwa karmidełka, dwa poidła. Wystarczy im nawet na dwa dni w sumie. Rzucimy tym kapusty. Połowę dam. Nie kapusta, a kalafior. Ale mi nie zaszkodzą. Już dostawały. Drugie damy liście. Tutaj sobie sobie porozdaję. No, damy młodym. Tu już kapustka idzie. Babcia zaopatrzyła was. Bardzo fajny widok. Widać o deski, narzędzia, wszystko. No, damy dwa, bo one są duże to.
No jeszcze tu muszę takie drzwiczki otwierane do góry. I na metalowej siatce, bo tu były te dwa, to ten ala kalifornijski gryz dziur porobił, paletą przykrywam, ale te nie uciekają przynajmniej jak tamten. Dobra, króliki nakarmione, napojone. Bo widzę, Romkowi znowu się dzieje coś z okiem, więc jutro czeka wizyta u weta. No, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie.